Tym razem wielka gratka, bo dla naszych telewidzów i fanów telewizji TVS, a przede wszystkim listy śląskich szlagierów, niebywały gość. Superstar, super gwiazda, wspaniała. No, kto? Gabi Gold. Witam bardzo serdecznie. Cześć, Gabi.
Cześć.
<laughs> No i po takim powitaniu pierwsze pytanie. Jesteś w Polsce, znamy cię już z bardzo wielu ciekawych występów. No, Herbatka u Tadka z Tadeuszem Drozdą.
Tak, Europa da się lubić.
No pięknie. Mamy jednym słowem bardzo wiele znanych twoich występów tutaj. Wiemy, że występujesz na świecie. Od kilku dni jesteś w Polsce i za chwilę koncert Szołtyskowe Party. Wielki, fajny koncert, czyli benefis artystyczny Mirosława Szołtyska. Znalazłaś się tutaj, jak twoje samopoczucie?
Ono świetnie, bo prawda jest taka, że już ponad pół roku nie byłam w Polsce i dzisiaj to uczucie było fantastyczne. Jak przejeżdżałam w Cieszynie tą granicę, no po prostu jakbym do domu jechała.
Czyli, kochani Państwo, Gabi jest tak jak w domu. Za chwilę koncert, no prawie że w rodzinnej atmosferze. Jak to się mówi po czesku?
W rodzinnej atmosferze, myślisz? Także zveme vás všechny, pojďte se dívat.
Poďte se dívat, bo za chwilę tutaj właśnie ona, rewelacyjna, jak zawsze w znakomitym humorze. Jaki dzisiaj repertuar?
Tak oczywiście musi być Malowany dzbanek.
A.
Zaśpiewam, zaspominamy na Annę Jantar i oczywiście moja piosenka, którą dla mnie napisał Jacek Cygan. Dobranoc, dobranoc, dobry dzień, tak się nazywa.
Czyli najpierw Gabi was powita, potem pięknie wam powie dobranoc. Jednym słowem szlagierowa feta przed nami. Kochani Państwo, macie tę niebywałą okazję, bo Gabi na pewno będzie chciała pozdrowić fanów listy śląskich szlagierów. Czy mam rację?
Ano, zdravím všechny fanoušky listy šlágerů. Dobrý den, dobrý večer.
Ho, ho, dobry dzień, dobry wieczór. U nas się go do Pyrsk Ludkowie, bo my go domy po śląsku.
Jak? Pyrsk, jak to mówił?
Pyrsk Ludkowie.
Pyrsk Ludkowie.
Wow! Słuchajcie, po takim powitaniu wypada mi życzyć udanego koncertu.
Dziękuję ci bardzo.
Fajnego pobytu tu w kraju, w Polsce, naszym kraju. My też może przyjedziemy z listą śląskich szlagierów do Czech.
No mam nadzieję, zapraszam.
No i po tym zaproszeniu ja już nie mogę nic więcej powiedzieć, tylko serdecznie podziękować Gabi. Ja myślę, że nieraz obejrzycie ją jeszcze w liście śląskich szlagierów i nie tylko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję też. Ahoj.